Witam. Dzisiaj będzie recenzja tego tu roweru. Bardzo mi się ten rower podoba, zwłaszcza jest mój. Tutaj mamy latarkę i tutaj światełka, żeby w nocy było widać. Tutaj blokadę, żeby przypiąć. Też fajnie się nim jeździ, chyba najlepiej ze wszystkich rowerów, jakie miałem. Tutaj przerzutki, tutaj jest właśnie dzwonek, ale nie wiem, czemu mi nie działa. No. Właśnie tutaj jeszcze stopka, żeby się nie przewracał. Hamulce. No i łańcuch oczywiście, który za jakiś czas należy smarować. Mogę się też na nim przewieźć, żeby wam pokazać. Szkoda, że nie ma żadnego takiego statywu, żeby go tu przymocować. Dobra. Uwaga. Tylko że trzeba uważać nierówno. Tutaj możecie zauważyć, że jesteśmy mniej więcej w tym samym miejscu, co pokazywałem właśnie polanę. Tutaj górka. Urwał mi się. Oj, ptaszki słychać. Jakbym miał statyw, to by było mi łatwiej, ale dobra. Ważne, że coś mam. <laughs> I że mogę to nagrać.
Napiszcie oczywiście w komentarzu, jaką wy macie opinię na temat tego rowera, czy jest fajny, czy nie. I oczywiście komentarz, like oraz subskrypcja. Deszcz zaczyna padać taki, ale niewielki. Wcześniej burze były wielkie. Tutaj ścieżka też przyjemna. O. To do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.